Dobra. Wracając. Przejdziemy jeszcze kawałek dalej. Ok. <laughs> Nie. Gryfciu Classic, kurwa. Co zrobiłem? Zużyłem amunicję, żeby kurwa zaltabować. Pozdrawiam. Dobra, przejdźmy jeszcze ten kawałek dalej. O co tu chodzi z tym światłem? A, jestem na 1F. Dobra. Mogę niżej zejść? Nie, nie da się niżej. Dobra, tu jest wejście do 2F. O kurwa, jeszcze wyżej mogę iść. No nie pierdol. Jeszcze wyżej? Dobra, to może po kolei idźmy lepiej, co? Bo coś czuję, że z 10 ammo jeszcze w Makarowie to daleko nie zajedziemy. Dobra, otwieramy. Aha. No tak. Trzeba było to najpierw sprawdzić, prawda? Dobra, tu jest otwarte. Nie wiem, czy to łajba się ruszyła. Czy tu kurwa jakiś bydlak chodzi. Mogę jej zajebać? Łeb? Dlatego tapika? Soczystego?
Watch it.
What?
A?
Why?
You need to remember, so we can be a family.
Po co? Aha. A jak nie chcę, to co? Kurwa. O Jezus, jeszcze taka opleśniała ta kaseta. Fuj. Fujka. Nie wiem, czy chcę to oglądać. Przewiń przed zwrotem. Zajebisty <laughs> achievement. Ała, jaki flash.
Alan, you're getting worse.
She must have infected me during the attack.
And I'm too far gone anyway.
Z kim ona kurwa? Z jakimś Alanem to była? O kurwa.
But it serves me right. It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die.
Aha.
She didn't attack you.
It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening.
Aha.
Here. Take it. It has her tissue samples.
O co tu kurwa chodzi?
You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Dobra, itemy. No, tu coś na pewno będę miał. Amunicję do pistoletu maszynowego? PogChamp! Oddział Operacji Specjalnych, dyrektor Alan Dorney i nadzorca Mia Winters. Co? To oni są jakimiś kurwa agentami specjalnymi? Najnowsze doniesienia wskazują, że jeśli Eveline pozostanie w bieżącej lokalizacji, istnieje wysokie ryzyko, że zostanie porwana przez wrogą organizację. Wasza misja polega na przeniesieniu Eveline do naszego oddziału w Ameryce Środkowej celem jej zabezpieczenia. To jest kurwa. Podczas misji postępujcie zgodnie z następującymi zasadami. Cały czas odgrywajcie rolę opiekunów Eveline, aby nie wzbudzać podejrzeń. Monitorujcie funkcje życiowe Eveline za pomocą dostarczonego kodeksu genomowego. W obliczu nieuniknionej porażki zlikwidujcie dziewczynę. No jest kurwa. Czekaj, co? O kurwa. Ale PogChamp. Będziemy strzelać. Pistolet maszynowy P19. Kurwa. Lecimy. Co to kurwa jest? To jest ten statek. Jak jeszcze był cały. Co jest kurwa? What the fuck?
She's close.
Dobra, to na razie nie pójdę po nią. Tu się mogę wspiąć, okej. Zajebiście zrobiłem ponad połowę zadania ze stronki dla juniora. No to brawo. Uuu, no tak, stateczek, Fabrycjuszku, stateczek. Zaraz tu kurwa umrę. Okazało się, że źle dodali zadanie i IMG jest zjebane. Nieźle. Byłem tu kiedyś, dosłownie. Aha. Jak to jest, że ona jest wszędzie, kurwa?
Suplementy przydadzą się. Ty, papryczku, ogrywałeś? Szkinczu wróciła z wrażenia. Dosłownie było dlatego, że tu umrzesz. Aha. To fajnie. Grałeś? Dobra, chuj. Zdechnem to zdechnem. Dobra, tu zamknę. Nie, no tu... Wszędzie, kurwa, muszę ten klucz zjebany włożyć. Wszystkie ery przeszedłem oprócz Village'a. O kurwa, proszę bardzo. Cześć, Hilka. Co tam słychać? Dobra, ammo sobie weźmiemy. Dobra, ona jest tu w kuchni, jak nic, kurwa, nie? Jak coś wychodzę. Jak coś wyskoczy, to wychodzę, aha. Nie no, tu chyba nic nie wyskoczy. Czy wyskoczy? W porządeczku. Wszystko git. Ja w końcu, kurwa, zawału dostanę. Albo to biurko wypierdolę, kurwa, do góry nogami. Oh. Idealnie jak drzwi otworzyłeś? No dosłownie. Cześć, Aleksa. Kurwa. Ja pierdolę. Aha. No dobra, znowu kurwa to zrobiłem, nie? Dobra, jebać. Zamknięte z drugiej strony.
She's vomiting.
To niedobrze.
Damn, I'll have to reset.
No.
How's it going?
She's vomiting. Far more in excess of her body mass.
Oh, great. <laughs> We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right, we need to find her and fast. This is getting out of hand.
Aha.
Agreed.
I to dziecko, kurwa, wymiotuje tym gównem całym. Dobrze wiedzieć. Co się działo na RP, to ja pierdolę. Co się działo? Jak minął dzień i wieczór? W porządku. Kurwa. Co to do chuja było? Będę ci pisał priv, kiedy będzie bank. Aha. Aha. Tu mogę przejść, czy nie? Kurwa. Apokalipsa? Nieźle. Nieźle, nieźle. No i gdzie ona jest? Pewnie gdzieś tu teraz.
Bomby, śmigłowce. O kurwa. Kurwa, jakieś one twarde są. Jak mam tą broń. Bydloki jebane. No to jest zamknięte z drugiej strony. Stąd chyba przyszedłem, prawda? Tak. I ona jest gdzieś tu, kurwa, w tą stronę. Nara? Aha. O, jest. Chodź tu, ty kurwa. Pindo mała. No, pojechała w pizdu. No i chuj. Nawet nic, kurwa, nie będę mówił, nie? Nic, kurwa, nie będę mówił. Ale ja tak czułem, że on, kurwa, stąd wyskoczy. No, cóż innego mogłoby się wydarzyć, nie? Czekajcie. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jedziemy? Nie. Aha, tylko tam, gdzie się świeci. No dobra. Ale jutro ma być... Może miasto będzie zniszczone? Zobaczymy. Co tam się na roleplayu wydarzy. To Papryk będzie nam mówił. Pewnie. Dobra. Cicho, damy radę. Kurwa, narzygała w pizdu. Czego żygosz, babo? Po co? Jezus, czemu oni są tacy twardzi? Przecież ja zaraz amunicji nie będę miał. Tym bardziej, że wystrzelałem, kurwa, wszystko. Powietrze wcześniej. No chodź tu, kurwa. Ty, kurwa. Jebany gnój. Słodziaczek, ale fajny. Nieźle wino. No silne w chuj, ale wcześniej z Makarowa jak strzelałem, to na dwa strzały, kurwa. Makarow ma taką samą amunicję do chuja. To jest taki common sense, im więcej ammo dostajesz, tym więcej musisz wystrzelać. No to prawda akurat, to fakt.
Tu się nie da. Tu coś jest. Bomba zdalnie sterowana? Co kurwa? Już się boję, co tu się będzie działo. Jak tu jakieś kurwa bomby, żebym dostał. Aha. Hał debil. No. A on tu idzie do mnie chyba, nie? Kurwa, najgorsze jest to, że jak oni podbiegają, to ja panikuję i strzelam kurwa jak debil. Wszędzie. Ty coś masz przy sobie, nie? Tu coś jest? Nie. I opierdolę, no gdzie te żygowiny są zajebane? Znaczy, gdzie ona jest? Żygowiny to chuj z nimi w sumie. Tutaj nie można przejść, bo jest ten klucz. Chemikalia. Aha. I pewnie będę mógł sobie wybrać albo zrobić HP, albo kurwa amunicję, nie? W sumie nóż miałem, bo chuja strzelałem. Nieważne. Kwas. I tutaj jest coś też. Cuzga. A. O proszę. Czyli tak to działa.
Are you mad at me, Mommy?
No, Evie, I'm not mad. Wait. What did you call me?
I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy.
Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now, okay? Where are you, Evie?
Gdzie ona kurwa jest? Aha.
Evie, wait!
Co się kurwa dzieje? Anal dzwoni.
Did you find her?
Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere.
I told you so. <coughs>
Are you okay?
You just worry about getting Evelyn back.
Okej. Kurwa, ale tu się odjebie kakaraka, nie? O nie. O nie. Trzymajcie się. A nie mogę na nich tego rzucić? Aha, bo muszę w nich. No kurwa.
Nie wiem, co ja żem właśnie kurwa odjebał, ale mam nadzieję, że chociaż tego z tyłu rozwaliłem. To kładziesz? Aha. No to trochę zmarnowałem w takim razie. Czekajcie, ja podgłośnię tylko streama na chwilę. Dobra. Ale one są kurwa silne jak chuj, nie? Pojebane to jest. Pojebane to jest strasznie. I gdzie teraz? Tu wracamy? No kurwa, chyba nie. Tutaj pewnie. Mało ammo, no ammo w chuj mało właśnie. Ale będę mógł chyba wytworzyć, więc... Aha, pistoletową mogę sobie wytworzyć. Aha. O, rzeczy. Nie wiem, bomby, kwasy, kurwa, ananasy. Coś gdzieś tu jeszcze jest? Dobra, trochę ammo mam. Chuj tam, trudno, idziemy. Wszystko płonie, kurwa, zajebiście. Idź, kurwa, z tymi bydlakami zajebanymi. O kurwa. Aha, no to żem fajnie, kurwa, zdetonował, co? Wybuchli? No tak, kurwa. Tak nie do końca bym powiedział. Tak, kurwa, nie do końca. Ale dwie bomby na dwóch to trochę, kurwa, za dużo, co? No ty! Ona się w tą babkę zamienia w ogóle, ja mam wrażenie, kurwa. Czyli to ta O kurwa, chyba rozgryzłem. Ej, ja na drugim byłem, nie na trzecim. To czemu teraz trzecie jest włączone? O chuj.
Emergency safety lockdown system has been engaged.
Że to babka jest tą małolatą.
Kurwa, D dwukropek. A mogę to zabrać? Bo tu jest bezpiecznik. On się świeci na zielono, znaczy, że działa. Ta stara? No. Where the fuck I am? Czekaj, tu byłem już. Nie wiem, w którym momencie, ale byłem tu przecież. Otwieraj to tym kwasem. Zobaczymy. No co ty? Jak ta stara sama mówiła, to Evelyn chyba? Ale ta stara, stara, taka, co na wózku jeździ. To przecież ona się nie odzywała w ogóle. Jak dobrze pamiętam. Dobra, stąd wyszedłem. Ta stara, stara, no. Czyjaś stara na pewno. <laughs>
Damn it.
A gdzie on jest, kurwa? Anal, gdzie ty jesteś, kurwa? Mhm.
Alan? Alan, where the hell are you?
No tu nie ma. Tu Anala nie ma. Na drugim piętrze, nevermind. No właśnie, jesteśmy na drugim teoretycznie. Ewi jest na górze. Jak mam tam, kurwa, niby wleźć? Ogólnie nie mogę save'nąć gry, nie? Teraz. Schody? Kurwa, jakieś schody były? Nie ma tu żadnych schodów. Tu jest zamknięte. Tutaj jest ta winda. Jesteśmy na 2, nie? Właśnie. Na 2F. A, bo ja tu mogłem przejść dookoła. Dobra, nieważne. Ale ze mnie tuman. No kurwa. Mhm. Jak wziąłem HP, zrobiłem, to teraz nagle kurwa napierdalają. Zaraz mnie szlak trafi z tym dźwiękiem. No wiem. Mnie pewnie też. O nie, zużyłem ostatni kwas na to. Po chuj mi tyle tych bomb jest. Wi. No to gówno tu coraz większe. Dobra, muszę się oblać, bo potrzebuję HP więcej. No i co teraz? O kurwa, następne idą. No nie wyjdą?
Aha. Ja tam nie wejdę teraz. Pierdol się. No. No. I to się nazywa dobre użycie C4. Chyba otworzyć drzwi nie umiem. No chyba nie umiem właśnie. Kurwa, te dźwięki. Nie no, tu byłem, kurwa, przecież przed chwilą. Czy nie? Ja już się chyba zgubiłem, słuchajcie. Dobra, na 3F idziemy. Nie, nie byłem? Okej. I kurwa, amunicji mi brakuje. A, tu jest przejście. No, tu byliśmy przecież. Okej. O, jest. Anal. Anal, are you okay? Everything alright?
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing I'm already dying.
Aha.
<coughs>
Don't say that.
Dobrze, że już umieram i chuj. Wyjebane mam, nie?
She trusts you. That little bitch, she never trusted. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie!
Alan, listen.
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control.
Evie, I didn't mean
You have to fight her. Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch me, don't!
Aha. Uch. Uch. Oj chuj. Zaraziła go. Ją. A chuj, jeden grzyb. Co tu jest? Chuj wie. Dobra, idziemy dalej. To kurwa smacznego, no. Tylko że ja amunicji żadnej nie mam, nic, nie? Jest kurwa przypał w chuj.
Tu coś jest. Komputer. Jakieś nagranie MP4, 39 sekund. Szczepionka na T-wirus? Aha. No kliknij żeż myszką, kurwa, na nagranie.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Have a good life.
No dobra, no nagrała na tego laptopa i co? Ja przecież jakbym tu doszedł, kurwa, to już i tak bym nie dał rady się, kurwa, trzymać z daleka. <laughs> Kurwa, logika, nie? O nie, to kwasem trzeba otworzyć? Już myślałem. O kurwa. O kurwa. Jest kakaraka. Ja wiem, że dostał.
We'll be together forever.
Idź, kurwa, z tym strzelaniem twoim. Kurwa, strzały, wybuchy, adrenalina, o co tu kurwa chodzi? No to bang jest w chuj głośno ogólnie, nie? Gryfek Fire, dokładnie. Jak ona nagle tak daleko jest, nie wiem, kurwa, wyjebali ją w powietrze, człowieku. I co? Koniec gry?
Now do you remember?
Kurwa. Idź stąd.
Yes, Evelyn. I remember.
Can we be a family like before?
No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
To mnie akurat nie wystraszyło. Postarajcie się bardziej.